Dzień dobry. Kolejny odcinek. Wracamy na rzekę Czernicę. Zobaczymy, co tam powychodzi. Z tego będą... Znaczy to będzie jeden odcinek, ale tak jakby były to... Bo idę tam dwa razy będę szedł. Więc będzie tak jakby jeden odcinek i drugi odcinek, ale w jednym odcinku, no. Więc zapraszam do oglądania.
No i co, pierwszy fancik. To jest buteleczka stara nasza ze Szczecinecka. Korek też gdzieś mam, ale to nie jest ten chyba korek od tego, a jest Szczecinecka, bo jest napisane nawet. Neustettin. Pierwsza moja butelka. Najlepsze jest to, że w Szczecinku myślałem, że znajdę całą butelkę, a znalazłem w innej rzece, w innym mieście. <laughs> Więc spoko. No dobra, lecimy dalej w takim razie, szukamy. Powiem tak, chyba znalazłem jeszcze pochwę od tego mojego bagnetu. Kurczę, jest straszne, w strasznym stanie, ale jak ktoś ogarnia, to chyba... Ale ciężkie w ogóle, ty tam coś chyba w środku... Nie, jest pusta. Ale chyba jo. Chyba pochwa od tego mojego bagneciora gdzieś razem z tym wrzucił. Kurczę, nic nie widać, szkoda. Nic. Kurczę, szkoda. Co mam z tym zrobić? Ani tego wziąć, bo stan agonalny. Tu skóra jest na pewno. Znaczy wziąć wezmę, ale co z tym zrobić dalej, nie? No bo to ani do renowacji żadnej się nie nadaje, ani nic. No nic, na razie położę z boku, później będę myślał, co z tym zrobić. Teraz za jednym zamachem. To jest chyba waga. Albo to była łyżwa. Nie wiem. Tutaj taka jakby kłoza, nie? Cyk, łyżwa. Czy może jeździł tutaj po tej rzece sobie? Chociaż wątpię w to. No i kawałek chyba podkowy. Na razie sobie bardziej patrzę na oko, tak sobie szukam. Czy coś tu może wyjść. No ale zobaczymy. Sito wziąłem, żeby wreszcie było sobie positować, jak tu skończę wybierać największe kamienie i taki złomek. No teraz takie jakieś cudko. To się chyba kiedyś obracało. Ale kiedy to było? Z czego to mogło służyć? Kółka miało chyba. Też jakaś rolka duża? <laughs> Nie wiem. Nie mam pojęcia tego, co mogło służyć. Dobra, idzie na złom. Jakaś większa ucha. Trochę łusek tu już znalazłem, ale ta jest jakaś większa, to mówię, pokażę. Mosiądzy. Trochę tutaj sobie poodgarniałem tych największych kamieni. Te zielsko trochę na bok se powypierdzielałem i będę szukał. Teraz chyba już sitem. Mamy jakieś zapięcie. Tylko nie mam pojęcia, co tu jest napisane.
Na pewno tam jest jakaś kuska narysowana w środku. Koza albo jakiś... Nie będzie, albo krowa? Tam w środku. Tu jest napisane Jager... Torrent chyba? <laughs> Nie mam pojęcia. Ciekawe. Dobra, lecimy dalej. To teraz taki, nie wiem, to chyba do nakręcania? Przed chwilą to jakiś facet mnie w ogóle zaczepił. Mówi, że niszczę tarliska oczywiście, nie? No, niszczę, tylko że to samą ręką wszystko wyciągam praktycznie. No, fajne, chyba do jakiegoś zegara, nie? Dużo tutaj fanciurów widzę, wyłazi. Ależ fajną miseczkę znalazłem. Chyba miseczkę, albo popielniczkę, ale nie wiem. Widać? Ale asą. Mosiąc na pewno jakiś. Czemu ktoś to wyrzucił? Ale awesome. Wyczyszczę sobie, na pewno wstawię gdzieś zdjęcie, jak ona wyglądała z bliska, bo tu pewnie kamera nie oddaje tego. Ale mam coś fajnego, nawet nie wiem już co to, ale... Awesome. <laughs> Nie wiem, gość przyszedł z drugim gościem tutaj, podeszli do mnie. Niszczysz tarlowiska, mówię, nawet już sito duże, mówię, nic nie niszczę. Podnoszę tylko sobie ręcoma, już tam kamienie odgarniam. Policją mi postraszyli, powiedziałem, że no to nie dzwońcie tego. Nie wiem, 20 minut minęło, nie ma policji, nie ma ich. Warto było. A są. Idę to odłożyć i tu wracam. Ho, ho, ho. Teraz w zasadzie dwie monety, trzy monety. Monetka, dwie dychy, taka zgnieciona. I jest chyba sreberko. Albo nie sreberko. Czemu to odpadło? Kamery. Coś tam. Takie w miarę fajne. Krzyżyk. Widać na słoneczku, widać. W jednym miejscu, to jakby tu był jakiś spot. Pochodzę tu chwilkę i zobaczę, coś tu jeszcze jest.
Ten dzień w ogóle będzie podzielony też na takie, czym ja tu byłem po prostu tydzień po tygodniu. Znaczy byłem tutaj w piątek, teraz jestem. I to będzie podzielone takie troszeczkę. Najgorsze jest to, że tą pochwę gdzieś zostawiłem, nie? I ją ktoś zakosił. Szkoda. No nic. Trudno się mówi. Trzeba żyć dalej. Nic, wchodzimy do wody. To już jest drugi dzień. Tamten poprzedni dzień to był z tym ładnym, pięknym orzełkiem. Z tą popielnicą, czy co to było, nie wiem. No, dobra. Miłego oglądania.
No i pierwsze fanciurki.
Jakieś coś, bez takiego czegoś. Nie mam pojęcia co to. Ale ciężkie. Na boczek. I jakieś blaszki. Chciałem przejść na drugą stronę tamtej rzeczki, ale tak patrzę tutaj. Wchodzę, taka malutka rzeczka, mówię, wejdę do niej, zobaczę. Tak, kłódeczka, srebrna obrączka, srebrna na milion procent, bo jest tam coś nawet. No widziałem gdzieś puncę przed chwilą, o jest, widać puncę. Pewnie jak uda mi się, to <laughs> nakręcę puncę. I taka w miarę ciężka. Spoko. To kitramy tu, a to do złomu. A to jakaś jest, kurczę. Security. Security 1, 2, 3. Teraz taka malutka wpineczka z gościem i się nazywa Piławy. Puławy? Piławy? Chyba Piławy bardziej. Co kocie? Co kotek? Cały czas to kotek do mnie przychodzi, patrzy mi tu za winkla. Dobra, szukamy dalej. Teraz trafiłem jakiś wisior. Jakiś z gór chyba, nie wiem, tu widzę jakiegoś Janosika albo co to. Czupagą albo... A oczywiście jak uda mi się to spokojnie jakoś w miarę wyczyścić, no to wstawię zdjęcie, jak to wygląda z dwóch stron. A w miarę. Skurczę. Tu w ogóle do mnie koleś jakiś zaczepił mnie, do mnie mówi, no czego szukasz, bla, bla, taki starszy gość. Ja mówię, no że monety jakieś tam, że srebrną tą znalazłem, obrączkę. Mówi, że tutaj tak może nic nie będzie, ale tam przy jakimś zamku, tam jakiś zamek jest tam gdzieś dalej. Że znajdowali karabiny, miecze, jakieś szable. Więc no. Chyba się przejdę tam przynajmniej z samym tym. Z magnesem się przejdę, zobaczyć. Ale na razie zostanę tu godzinkę i pojadę sam jeszcze na godzinkę zobaczyć, co tam się dzieje. Dobra, idę stąd, idę zobaczyć koło tego zamku, co ten koleś mówił. Kupa złomu. Myślę, że 50 kilo to nazbierałem samego złomu. Wrócę tutaj, ale wrócę to już z sitem. Ale to w następnym odcinku wrócę z sitem i będę sobie chodził i z tej strony, i z tamtej, bo tam też widziałem pod mostem są jakieś monetki, to pewnie tutaj coś też się działo, więc no, pochodzę sobie tutaj kiedy indziej. A teraz lecimy na mostu tam chyba nie ma, ale jest jakiś zamek, coś tam pan mówił, idę zobaczyć tam. Po drodze zahaczyłem jeszcze taki mały mostek ozdobny, a że widzę tutaj, będzie tu widać? Złotóweczka nasza. No, w miarę świeża wrzucona. To złoty 50 już mam. Nice. Przeszukam tutaj jeszcze tak 15 minut, tak tutaj sobie połażę, zobaczymy, co tutaj wyjdzie.
O, tam nic nie było. Tutaj jestem też z 15 już minut, tak rzucam, tu jest ten zameczek niby. Średniawka ogólnie, komary żrą. Idę jeszcze z powrotem wzdłuż tej rzeki i sobie od razu porzucam. Zobaczymy. Wróciłem na moją starą miejscówę koło mostu i znalazłem jakby stalową podeszwę, nie wiem co to jest. <laughs> Dziwne. No ale na magnes to złapałem. Taki spocik znalazłem, się przeszłem po tej rzece, tak dalej, troszeczkę tych gwoździ i innych duper. Coś nie, coś tu jest. Ja zobaczymy jeszcze. O kurczę, no. <laughs> Ja bez jednej rękawiczki jestem, bo jedna mi poleciała sobie. Poleciała w długą. No. Troszkę tego złomu jest. Tak na razie na bok sobie rzucam. Jak będzie dużo, to wezmę. Jak nie będzie dużo, to nie wezmę. O, tych gwoździ tu jest. Coś tu musiało być. Zresztą widać jakieś szczątki przeróżnych rzeczy. Zobaczcie. Nice. Kurczę, jest tutaj tego, ja pierdzielę. Co tutaj było, że tu tak jest nawalone tego? <laughs> O kurczę. Sakra. No tyle gwoździ w jednym miejscu jeszcze nie miałem. Gwoździ, śrub. To na wierzchu. Wszystko na wierzchu. Jeszcze dobra. <laughs> Ja. Co jest grane?
Szkoda, że nie mam przyczepki, kurczę. Muszę przyczepkę to załadował. Kurwa. Tak ja nie mam czego, nie mam czym zabrać tego złomu. Masakra. Spoko miejsce w miarę. Już coś mam dużego znowuż. O, to coś innego w końcu. O, co to nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest, ale ciężkie. O. Złom! Tu coś widzę, leży białego. Co to jest? Coś to jest. Nie wiem. No i dobra, tutaj podsumowanie tej malutkiej rzeczki. To jest fajne. To aluminium będzie. Tu jest srebrna obrączka. Raczej damska, ale pewny nie jestem. To jestem ciekaw, co to jest w ogóle. To znalazłem jeszcze. Fajne. Złoty 50. No, o. I te piławy. No, to mała rzeczka też. Mówię, tutaj wrócę, ale tu sobie wrócę z sitem, sobie posituję trochę tutaj. Z rana, w następnym tygodniu może. No i kupę złomu. Złomu musiał zrobić jest 50 kilo. Sporo tego. Coś tutaj miałem takiego innego fajnego, tylko kurczę mi już zniknęło. Wiadomo, kule też są takie fajne. Nie wiem, o co chodzi z tymi kulami w ogóle. Czy to jakieś są wojenne, czy niewojenne, czy po prostu kule. No, takie malutki mosteczek. Monet tu jest dosyć sporo perelowskich. No, dobra. No jak się podobał film, oczywiście lajkować, zasubskrybować. Ludzie oglądają, nie subskrybują. No. Następny odcinek będzie już z sitowania tamtej mniejszej rzeczki. Tutaj ciężko będzie z sitowaniem. W tamtej małej, jak skoro są PRL-ki i inne jakieś takie obrączki, to myślę, że tam będzie więcej fantów. No, do następnego. Hejka.